Ostatnio pokazałem Wam, jak na skoku na głęboką wodę jednej z misji głównych zdobyć ikoniczny rzadki pistolet, który możemy zdobyć tylko podczas tej misji. Nazywa się Kongu, ale dziś pokażę Wam, jak w czasie tej samej misji, dosłownie kilka minut później, zdobyć ikoniczną katanę Satori.
Pierwsza liga, Jackie. Jak ci się podoba?
Przychodzi taki moment w misji, kiedy w apartamencie hotelowym T-Bag otwiera nam drzwi na taras. Jednakże nie wychodźcie przez te drzwi, cofnijcie się kawałek, wejdźcie do góry po schodach i powinien się Wam wyświetlić komunikat o tym, że może jest to dobry pomysł, bo na dachu powinna znajdować się A V K. I w momencie, kiedy wyjdziecie na ten dach, tam spotkacie dwóch ochroniarzy, więc radzę Wam albo ich obezwładnić po cichu, albo zabrać pistolet z poprzedniego mojego poradnika, albo jesteś, jeżeli jesteście dużej budowy ciała, to po prostu szybciutko ich pobić, bo obydwoje mają karabiny. Ja wybrałem opcję cichą i po zlikwidowaniu ochroniarzy musicie właśnie do rzekomej A V-ki się udać i ją otworzyć. Niestety nie będziemy jej mogli użyć i nie pomoże nam w zadaniu, ale po lewej stronie oparta o siedzenie znajduje się ikoniczna katana Satori.
Wykryto nieautoryzowane.
Tak jak już powiedziałem, Satori jest rzadką kataną ikoniczną. W momencie, kiedy ja ją złupiłem, miała dwieście czterdzieści jeden obrażeń, cztery przecinek siedemnaście ataków na sekundę, ale do tego posiada obrażenia fizyczne i aż pięćset procent obrażeń krytycznych i dziesięć procent szansy na krwawienie, więc jest naprawdę mocna.
Pierwsza liga, Jackie.
Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, co byście chcieli jeszcze zobaczyć oraz przede wszystkim zostawcie subika na kanale, żeby być na świeżo ze wszystkimi moimi poradnikami z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i nie tylko. A tymczasem serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Mówił dla Was Wodjak. Trzymajcie się, hej hej.